Cześć wam. Sześć młodych dzików było. Przedtem zobaczyłem, sfilmowałem piżmaka. Przez dwadzieścia minut film, filmowałem piżmaka. Jak piżmak popłynął sobie, to yy, dziki się pojawiły. Sześć młodych dzików. Najpierw po tej stronie, po tej stronie chodziły sobie, a potem przeszły pod kładką, pod kładką i tutaj po tej stronie się pojawiły. I tak sobie pomyślałem o was, żebyście może chcieli je zobaczyć. Piękna, słoneczna pogoda. Tutaj jestem od, od godziny przed czwartą. Nie spałem. Dzisiaj ogólnie spotkałem po kolei dziki, sarna, lis, yy, bóbr i piżmak. Pięć gatunków zwierząt, ssaków. Ja staram się tutaj systematycznie przyjeżdżać. Wczoraj tutaj akurat mnie nie było. Zrobiłem sobie wolne.
Aczkolwiek była piękna pogoda wczoraj. Byłem w, w domu. Ale miałem po prostu problem potem z internetem i nadal jeszcze mam, ale to już nie o tym nie, o tym nie chcę też rozmawiać. Może coś się pojawi jeszcze. Łapęce, łapęce nie ma z pisklętami sam na tamtej takiej małej wyspie. Het, het. To by widać, nie widać stąd, ale tam jest mała wysepka. Rodzina łapęcy tutaj przypływa, żeruje sobie, zjada wodą roślinność. Te łapęce mieli cztery młode, a zostało trzy. Czyli tak się zastanawiam, co tutaj mogło yy, tego małego łapęca yy, za, zabić. Może to być lis, orzeł bielik albo wydra, jak jest, jak jest drapieżnik. Ciekawe jestem, czy coś tutaj się pojawia. Krzyżówki są. Krzyżówki. Dobra, myślę, że to wszystko. Dobra, to tyle, co chciałem wam pokazać. Życzę wam miłego dnia i miłej niedzieli. Pozdrawiam. Cześć wam. Pa.